Dzień dobry ze słowem 31 października w czwartek. To już dzień bezpośredniego przygotowania do uroczystości Wszystkich Świętych. Dziś Ewangelia, w której mamy obraz wystawnego dworu. Takim wystawnym dworem nieraz mogą być też nasze cmentarze. Popatrzmy w tym kontekście na ten jutrzejszy dzień przez tę Ewangelię. Przygotujmy się duchowo na, na jutro, na uroczystość Wszystkich Świętych. Przechodzimy do Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli niektórzy faryzeusze i rzekli do Jezusa Wyjdź i uchodź stąd, bo Herod chcecie zabić. Lecz On im odpowiedział Idźcie i powiedzcie temu lisowi Oto wyrzucam złe duchy i dokonuję uzdrowień dziś i jutro, a trzeciego dnia będę u Kresu. Jednak dziś, jutro i pojutrze muszę być w drodze, bo rzecz to niemożliwa, żeby prorok zginął poza Jeruzalem. Jeruzalem Jeruzalem, ty zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić twoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, nie chcieliście. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Mówię zaś wam, nie ujrzycie mnie, aż nadejdzie czas, gdy powiecie: Błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Ziarenko słowa z dzisiejszej Ewangelii, które wybrał dla nas ojciec Michał, brzmi następująco. Wyjdź i uchodź stąd, bo Herod chcecie zabić. Obraz, który płynie z dzisiejszej Ewangelii, to obraz dworu Heroda. Miejsca, w którym panuje zabawa, rozpusta, nadmiar. Miejsca, które bardziej przypomina cyrk albo stadion yy, i Jezusa, który yy, zupełnie by się na tym dworze nie odnalazł. Chociaż to tylko on jest prawdziwym królem. Panie Jezu, proszę cię, bądź królem mojego życia, nawet gdy to życie przypomina bazar, cyrk czy stadion. Ty panie żyjesz i królujesz na wieki wieków. Podziel się swoją intencją naszej dzisiejszej modlitwy. Na każdy komentarz, na każdą intencję odpowiadamy słowem Bożym, fragmentem Pisma Świętego wybranym specjalnie dla Ciebie, z fragmentem, który będzie dla Ciebie wsparciem. Do usłyszenia.